Gimnazjaliści rozpowiadają, że nauczyciel fizyki jest pedofilem.
Pan Andrzej Lesicki spotyka się z Mirkiem Rosickim po lekcjach i wykorzystuje go seksualnie.
Lesiu sypia z Mirkiem. Grubsza sprawa, co?
Czternastolatkowie mszczą się na fizyku za złe oceny.
Najlepiej jakby po tej całej akcji Lesiu wyleciał ze szkoły.
Tylko pamiętaj, żeby nikomu nie mówić, że jesteś moim tatą.
Piętnastoletnia Alina pomaga ośmieszać swojego ojca. By zdobyć ukochanego, dziewczyna zgadza się na kolejny kawał.
I pozmienić te płyty.
Tylko na chwilkę.
Kolega Aliny podrzuca mężczyźnie film pornograficzny. Chce, by ten włączył go na zajęciach.
To jest masakra, że muszę wybierać pomiędzy własnym ojcem a chłopakiem, który mi się podoba. Tato, nie rób tego!
Słucham?
Co? To jest twój ojciec?
Tak.
Po swojemu zróbmy to. Już o mnie wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kończący się. Zabawa może trwać po świt. Chyba właśnie tego chcesz. Bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się. Po swojemu zróbmy to. Już o mnie wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kończący się. Zabawa może trwać po świt. Chyba właśnie tego chcesz. Bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się.
Eee, wiecie, czego nigdy bym nie zrobił?
Uczeń pierwszej C liceum Jurek Makowski jest szkolnym przywódcą i duszą towarzystwa. Pewny siebie chłopak ma także powodzenie u dziewczyn. Wraz z paczką przyjaciół wciąż wymyśla nowe żarty, które nie podobają się nauczycielom.
Ja to nie chlałbym z gwinta przy dyrze.
Chyba z dyrem.
No. Mako, a ty? Ty nam tylko zostałeś.
Nie ma takiej rzeczy, której bym w szkole nie zrobił.
No jasne.
Co, a blanta byś zapalił?
No jasne. Chyba nawet mam jednego przy sobie.
To odpalaj.
Odpalaj,
Ja bym nie miał.
A weź stary.
Nie wiem, czy się zapali na takim deszczu.
O.
Pamiętasz te czasy zakochania?
No.
Przecież też byłaś. Przestań.
No teraz dawaj do szkoły, dawaj do szkoły.
Nie
Nie wyjdziesz do szkoły.
Nie wyjdziesz.
Hej, to chyba nie jest najlepszym miejscem na takie atrakcje. Jesteście uczniami tej szkoły?
A nawet jeśli to to...
A nauczyciele wiedzą, co to robicie?
Może tak.
Papierosa paliłem. Jakiś problem pan ma?
Paliłeś marihuanę, ja dobrze znam ten zapach.
Nie, czemu?
A skąd? Z autopsji?
Nie żartuj sobie. Jak wpadniesz na auto, ci nie będzie tak wesoło.
Dobra, niech pan, pan już odpuści. Chcemy sobie pogadać spokojnie.
Ja wam teraz odpuszczę, ale nauczyciele się tak o wszystkim dowiedzą.
Co to był za koleś? Nie, kto to jest w ogóle?
Nie przejmuj się.
Nie mam pojęcia, kim był ten gość, ale wkurzył mnie na maksa. Takie gadki moralizujące niech swoim dzieciakom lepiej wciska. Jeszcze przy dziewczynach mnie straszy, że nauczycielom doniesie. Kretyn.
Tak? No to super, bo...
Cześć dziewczyny.
Dzień dobry.
Mężczyzna jest ojcem Aliny Sałackiej, uczennicy drugiej C gimnazjum i na następnej lekcji ma prowadzić warsztaty przyrodnicze. Dziewczyna jednak nie chce, by ktokolwiek wiedział, że ekolog jest jej ojcem.
Pamiętam.
Cześć.
Czy ty się ojca wstydzisz? Zwariowałaś?
Nie o to chodzi, po prostu zaraz będę słyszeć jakieś teksty, że mój tata to spec od ptaszków i karmików. Wiesz, jak jest.
Tak.
Poza tym tata ma pogadać z Gruszką, żeby ona też nic nie gadała.
No spokojnie, też nic nie powiem.
Okej.
Ej, patrz, kto idzie.
Jezu, Jurek tak na mnie ostatnio spojrzał, że myślałam, że zemdleję.
Cześć dziewczyny.
Cześć.
Co tam słychać?
Wszystko dobrze u ciebie?
W porządku. Tak wyglądacie, że wzroku od was nie można oderwać.
Dzięki, Jurek. O, dzięki.
Spoko, ja to zrobię. Trzymaj.
Dzięki. Cześć.
Cześć.
Cześć. Świetny jest, co?
Idealny i ten uśmiech z okładki normalnie.
Boski.
Jezu.
Masakra. Teraz musisz się koło niego zakręcić, nie ma innej opcji.
Tak myślisz?
No serio, przecież od ci się podoba, co nie?
Wiesz, że tak.
No to na co czekasz?
W sumie masz rację. <laughs> Już od dawna Jurek mi się podoba, ale byłam pewna, że on nie zwraca na mnie uwagi. Chociaż może Justyna ma rację, może ja też wpadłam mu w oko. Byłoby ekstra, jakby coś z tego wyszło. Jurek jest niesamowicie przystojny, aż mi się gorąco robi, jak go widzę.
Dzień dobry, panie Tadeuszu. Przepraszam, że musiał pan czekać.
Przed rozpoczęciem swoich zajęć ojciec Aliny chce porozmawiać z Barbarą Gruszką o chłopaku, który przed wejściem do szkoły palił marihuanę.
Jest coś, co chciałem pani powiedzieć.
Słucham?
Przed szkołą przyłapałem jednego z uczniów na paleniu marihuany i uznałem, że powinna pani o tym wiedzieć.
Jest pan pewien, że to jest uczeń naszej szkoły?
Tak sądzę, stał z innymi kolegami.
A jak wyglądał?
Miał niebieską bluzę z kapturem i kolega zdaje się mówił na niego Maku.
Panie Tadeuszu, ja mam prośbę. Proszę mi go wskazać, jak go pan następnym razem zobaczy, dobrze? To co, idziemy?
Oczywiście. Jeszcze prośba od mojej córki. Alinka bardzo prosiła, żeby nikt z uczniów nie dowiedział się, że to jej ojciec prowadzi tutaj zajęcia. Czy może to zostać między nami?
Oczywiście. To co, idziemy? Dzień dobry.
Mężczyzna zauważa chłopaka, który palił marihuanę i wskazuje go nauczycielce. Jurek, który zgłosił się na warsztaty tylko po to, by nie iść na lekcję, jest zaniepokojony, bo nie spodziewał się, że spotka mężczyznę, który go przyłapał.
To jest ten frajer, co mnie pod szkołą dzisiaj, co się do mnie dzisiaj pod szkołą przypieprzył.
Na pewno sobie wkręcasz znowu.
No serio, to jest on.
No i co z tego?
Ja nie mogę, to jest ten facet. Zapytaj się, czy mu skręta nie odpalić.
Nie jest śmieszny, Karpiu. To jest on bez kitu.
Kochani, bardzo proszę o ciszę. Dziękuję. Chciałabym przedstawić wam pana Tadeusza, który poprowadzi dzisiaj pierwsze zajęcia warsztatów z cyklu Higiena Przyrody.
Będziemy mieć lekcję?
Ja bardzo proszę o skupienie i nierozmawianie podczas zajęć.
Nie, no Ciekawe, o czym będzie.
Dobrze.
Dziękuję. Panie Tadeuszu, myślę, że możemy zaczynać.
E, Witam was serdecznie.
No, dzień dobry.
Chciałbym, żebyśmy pierwsze zajęcia poświęcili dokarmianiu ptaków. Na początek powiem wam kilka słów na temat odpowiedniego pokarmu, a później pokażę taki prawidłowo zbudowany karmik i...
Karmniki, no.
No sami spróbujecie zmontować takie karmiki.
Ale co to za filozofia? Bierze się dwie deski i gotowe.
No tak nie do końca, bo źle skonstruowany karmnik będzie powodował, że wiatr będzie nam wywiewał pokarm i nic z tego nie będzie.
No dobra, ale po co dokarmiać te wróble? Słyszę, że niezły leń im się przez to włącza.
Właśnie, no.
Mnie tam jak mama postawia obiad pod nos, to też mi się nie chce gotować.
Kochani, ja bardzo proszę, zostawcie tego typu komentarze dla siebie, dobrze?
Dobrze.
Dziękuję. Panie Tadeuszu, już muszę iść, dobrze? Dobrze.
Córka mężczyzny jest zdenerwowana, bo chłopak, który jej się podoba, uważa, że zajęcia z jej ojcem są głupie i nudne.
Straszne nudy, co nie?
Wiesz, według mnie to całkiem ciekawe, no bo...
Ciekawe? Ty koleś jest strasznie przytrzymany.
No ale wiesz, to ważne, żeby pomagać zwierzętom.
No dobra, ale gdyby nie to, że nie mam je teraz na chemii, to już dawno bym stąd poszedł.
Ale mimo wszystko to bardzo fajne.
Fajne? Co ty tak bronisz tego sztywniaka?
Może się zakochała.
Właśnie, dość śmiałko.
Aha, dzięki.
Oj, nie spinaj, Alina. Żartuję przecież.
Spadaj.
Widocznie lubi ptaszki.
No dokarmianie ptaków to bardzo odpowiedzialne zajęcie, wbrew pozorom.
Jurek nie wie, że to mój tata prowadzi warsztaty i zaczął na niego najeżdżać. Co ja miałam zrobić? Być po stronie chłopaka, który mi się podoba, czy bronić własnego ojca? Jedno i drugie wyszłoby głupio. No, ale jednego jestem pewna. Jurek jest niesamowicie przystojny i cały czas o nim myślę.
Dzisiaj porozmawiamy o ruchu zmiennym. To jest taki ruch, który doświadczamy jadąc na przykład...
Fabian Jackiewicz i Maciek Bogusz, uczniowie gimnazjalnej pierwszej C, ciągle sprawiają kłopoty nauczycielom. W dodatku ostatnio ich wyniki w nauce bardzo się pogorszyły. Na lekcji fizyki z Andrzejem Lesickim uczniowie po raz kolejny przeszkadzają w prowadzeniu zajęć.
Albo podczas lekcji nauczyciel mówi: wydaje mi się, że słyszę jakieś głosy. Głos z sali. Mi też, ale ja się leczę.
No brawo panowie, widzę, że jesteście świetnie przygotowani do lekcji, dlatego zapraszam was do tablicy i porozmawiamy trochę o ruchu. Dobrze? Proszę, Maciek, Fabian. Raz, dwa. O, ruchy, ruchy. E, na początek proszę mi powiedzieć, dlaczego ruch nazywamy względnym. Słucham.
Trudno powiedzieć dlaczego.
Trudno powiedzieć dlaczego. Może komuś z klasy łatwiej powiedzieć dlaczego.
Bo można go opisać względem różnych układów odniesienia.
Brawo, Mirek. Można go opisać względem różnych układów odniesienia. A jakie w takim razie mamy rodzaje ruchów zmiennych?
Ruch zmienny i bardziej zmienny?
Tu masz recenzję swojej odpowiedzi. Słucham. Ktoś z klasy? Mirek.
Ruch zmienny, opóźniony i przyspieszony.
Sam żeś jest opóźniony.
Chłopcy, żarty się skończyły, dobrze? Dostajecie po jedynce.
No ale proszę pana, możemy się nauczyć na następną lekcję.
Ale ja mam nadzieję, że się nauczycie na następną lekcję. Bo to nie jest pierwszy raz, jak przeszkadzacie w prowadzeniu lekcji, jesteście nieprzygotowani i kolejna jedynka. Jak tak dalej pójdzie, będziecie mieli, chłopcy, poważne problemy, żeby zdać do następnej klasy. Dobrze? Siadajcie, proszę. Żarty się skończyły. Mirek, bardzo dobrze.
Dawaj to.
Mirek, zostań po lekcjach, dobrze? Chciałem z tobą porozmawiać chwilę, dobra?
To jest jakaś totalna masakra. Lesicki się na nas uwziął i bez przerwy bierze nas do tablicy. Inni też nie są orłami z fizy, a tylko nam powiedział, że jesteśmy zagrożeni. On nas po prostu nie lubi, bo czasami sobie jaja robimy.
Ej, no weź, ale może na przykład wykujemy się następny raz i powiemy, że nas przepytał, co?
Wściekli gimnazjaliści są przekonani, że nauczyciel nie przepuści ich do następnej klasy. Chcą znaleźć sposób, by bez wysiłku poprawić złe oceny.
Może wpisujemy sobie po kilka piątek, co?
No chyba głupi jesteś. Przecież on się od razu skapnie, że to my.
No to skoro przynajmniej nie możemy poprawić tych ocen, to wymyślimy jakiś zarąbisty plan, żeby zemścić się na Lesiu. E, patrz, Lizus idzie.
Co chciał od ciebie twój kochany Lesiu?
Powiedział, że jak tak dalej pójdzie, to dostanę piątkę na koniec.
No, niezły nam pupilek z ciebie wyrasta. A musiałeś się tak rwać do odpowiedzi?
No właśnie, po co się odzywałeś, pacanie? Przez ciebie ja i Maciek wypadliśmy jeszcze gorzej przy tablicy.
Pacanami to wy jesteście. Jak się nie chcecie uczyć, to wasz problem.
Ale wazeliniarz, masakra.
Lepiej ty myśl nad tym planem zemsty na Lesiu.
Wiem, użyjemy jego fotki. Zrobimy jakiś pojechany fotomontaż i wrzucimy do netu.
Ej, super pomysł, no ale skąd weźmiemy jego fotę?
No nie wiem, zaraz skołujemy. To dawaj.
Fabian i Maciek szukają nauczyciela fizyki. Chcą zdobyć jego fotografię i zrobić mu kawał za to, że stawia im złe oceny.
Tylko tak, żeby nie zauważył, dawaj. Przybliż trochę. Jeszcze, o, jest dobrze, dawaj. Dawaj jeszcze tak z dwa dla pewności.
Dobra. Okej.
Co wy robicie?
Paczuś.
Yy, co? My nic, proszę pana, kolegi szukamy. Pokaż, pokaż, pokaż. O kuź, ale zarąbiste. No, tylko co nam daje jego zdjęcie przy tablicy?
No mówiłem ci, użyjemy go, żeby zrobić jakiś hardkorowy fotomontaż.
No tak, tak, no ale jaki?
A jakby tak połączyć fotę Lesia z fotą woźnej? No wiesz, że niby Lesiu i woźna śpią ze sobą.
Ej, ej chłopie, bomba pomysł. No to dawaj, chodź i teraz też zrobimy.
To czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Też przybliż trochę, dobra?
Będzie zemsta jak ja nie wiem. Lesiu w końcu dostanie nauczkę za to, że nas tak gnębi z fizy. Padnie, jak zobaczy siebie w łóżku z woźną.
Barbara Gruszka chce porozmawiać z licealistą, który został przyłapany przez prowadzącego warsztaty ekologa na paleniu marihuany.
O co chodzi, pani profesor?
Powiedz mi, co robiłeś dzisiaj przed szkołą?
No, nie rozumiem za bardzo, o co pani chodzi.
Czy byłeś przed szkołą z kolegami?
No, byłem, ale czy stanie przed szkołą jest zabronione? Czemu w ogóle o tym rozmawiamy?
No stanie nie, ale palenie marihuany to już jest chyba co innego, prawda?
Że niby ja marihuanę paliłem.
Jurek, odpowiedz mi krótko, paliłeś czy nie?
Nie, nie paliłem żadnej marihuany.
Przykro mi, ale w tej sytuacji jestem zmuszona wezwać twoich rodziców i porozmawiać z nimi.
Ale po co? Przecież pani mówię, że nie paliłem żadnej marihuany. Nie musi pani ich wzywać.
No i tutaj się mylisz, bo muszę.
Ten cały ekolog wkurzył mnie już na samym początku. Jeszcze teraz okazało się, że doniósł o skręcie gruszce. Ja tego tak nie zostawię. Razem z ekipą wytniemy mu taki numer, że mnie popamięta. Mój ojciec, jak się o tym dowie, to dostanie szału. Znowu jakiś szlaban dostanę albo nie wiadomo co.
Wściekły siedemnastolatek rozmawia o zemście na ekologu ze swoimi przyjaciółmi. Tymczasem dziewczyna, której Jurek bardzo się podoba, ma nadzieję, że chłopak wreszcie zaprosi ją na randkę.
Nie wiem, coś wymyślę, ale zobaczy, że nie można z nami zadzierać.
Będą jaja.
Dobrze,
Ale nie przesadzaj, twój ojciec jest spoko.
Tak?
O, stary, masz okazję, akurat idzie.
Przepraszam, pytanie mam jedno.
Dzień dobry.
Słucham.
Y, czy pana wykłady można nagrywać?
No jeśli masz taką potrzebę, to proszę bardzo.
To bardzo dobrze, bo akurat są tak nudne, że z chęcią sobie je puszczę przed snem, żeby lepiej zasnąć.
Skończyłeś?
Nie, nie, dopiero się rozkręcam. Y, mam jeszcze jedno pytanie.
Takie jak poprzednio?
Nie, lepsze. Y, czy w trakcie seksu z pana żoną też pan bredzi o dokarmianiu ptaszków?
Jeszcze słowo, a zawołam twoją wychowawczynię.
Co, znowu pan chce kapować? Sam sobie pan ze mną nie poradzi?
Licz się lepiej ze słowami.
Jurek, spokojnie.
Maku, chodź, to zwykły frajer.
Wygląda pan jak moja babcia.
No co on wam zrobił? Czego, czemu wy się go tak czepiacie, co?
Ty dalej go bronisz? Przewrażliwiona jakaś jesteś?
Nieważne!
Nieważne. Ty wiesz, co on zrobił?
Ostro.
No nie oświeć mnie.
Nakopował gruszce, że trawę paliłem przed szkołą.
Serio na ciebie nakopował?
Tak.
Tak, ale...
Zamiast go bronić, też mu powinnaś jakiś tekstem konkretnym przywalić. Zasłużył sobie.
No dobra, nie wiedziałam.
Chodźcie stąd, bo już nie wytrzymam tego.
No. Ale Maku, i tak musisz mu dowalić jeszcze takiego teksta, żeby się nie mógł pozbierać.
No taka prawda, sorry.
Masakra. Teraz to już się totalnie załamałam. Dlaczego mój tata doniósł na Jurka? Przecież jak się Jurek o tym dowie, to na pewno nie będzie chciał ze mną kręcić. Z drugiej strony na maksa szkoda mi taty. Co ja mam teraz zrobić?